I biegniemy sobie trundlasem w miejscu. Taki poranny jogging na Twisted Tree Line. Okej, dość tego biegania. Gramy trójeczkę z drużyną w platynie 5.
Zarwa też będzie robiła ganki. Ma łatwe ganki i duży damage.
Okej, Minions wyszły z bazy. Czekamy na golda. I lecimy na swoje linie. Mamy awans właśnie BO5 do golda.
Ej.
Moglibyśmy kiedyś spróbować zrobić invite'a do ich dżungli czy coś.
Jak zbudujecie dużo armoru, to nawet wlejcie mi
Golda 5. Ciekawe, czy chłopaki nas tutaj chcą czymś zaskoczyć. Chyba nie. Dobra.
Malphite nie bocie.
W sumie dawno nie grałem przeciwko Yasuo.
Gdzie, że nie ukradł mi tego. No, no nie. O proszę.
Jest gwiazdeczka.
Malphite nie ma już trochę życia.
O, trochę?
A no trochę.
No to trochę to mało, żeby zabijać.
Zacznijmy gankować.
Jestem tutaj.
Jest tu też Malphite.
Dobra, poczekamy na altar. 20 sekund. Dobra, tutaj jest dżungla jego. Przesekuruję.
Od tyłu wyjdę.
Nie no, altar za 4 sekundy, weźmiemy go.
Tak, no Malphite nie żyje przecież.
No dlatego idziemy. I potem w trójkę możemy iść na topa. Przydałby mi się silence, bo on tutaj odrobił farmę już.
5 sekund do puncha 3.
Pada.
Normalnie pro team.
No, zgrany masz to heal, jakby ktoś chciał kiedyś.
Już się wracam.
Tam jest w dżungli.
Ty też się wróć najlepiej. Darwen idzie. Ej, no.
Wiem, widziałem. Tylko Malphite już puszuje tam ostro. Dobra, cofnij, bo Yasuo też już będzie zaraz.
Malphite, no. I nasz punkt trzeba wziąć.
Wezmę dżunglę i teraz odejdę.
Można by.
Teraz boję się, że on tego troszeczkę nie sfrizował. I prawdopodobnie będę trochę podatny teraz na gangi ze strony Jarvana.
No, ma tak kompletnie bez farmy teraz będzie.
Ależ on ma tą barierę, kurde.
Jarvan taki ma damage straszny na początku i później jak jeszcze stawiony jest.
<laughs> No, później nie. Chyba jest gdzieś Jarvan, mi się wydaje. Jakbyś podszedł, to mógłbym zrobić tak
No właśnie, podeszli do mnie teraz.
Tutaj jest kill.
Free kill?
Bez flasha no fight.
W sumie mogłeś go bić. Ej, ale w górę mi wyjeżdżają. Nice.
LeBlanc.
<clears throat> Nie mam kompletnie many. No kompletnie, na jeden skill.
Jest. 3 sekundy. Dobra.
A.
Yasuo nie ma. Ja tu sfrozuję trochę linię teraz. No to miałem wcześniej pusznięte, mnie delikatnie zgangowali.
Muszę się odfarmić trochę.
Fuck on jest los.
I am the king. Trochę, że jestem śmieciarzem troszeczkę.
Też tam na topa jak chcesz.
Złomierzem.
Przyjmuję pół.
O Jezu, ale te miniony szybko padają.
Chodź, coveruj mnie tutaj. Wezmę heal'a ja.
<laughs>
Dzięki.
Nie ma Yasuo.
Tutaj można ich dżunglę wziąć.
Jest, zdążyłem.
A fight? Yasuo.
Nice, super.
Good job, team.
No nie wiem, czy byśmy tego nie pusznęli.
No ja idę z tobą. Ja już mam ulti. Cokolwiek przyjdzie, to będzie smacznie.
Ja bota przytrzymam, okej? Gdzie spora fala dosyć.
A, trochę poużywam mana, ale przynajmniej zrobimy. Nice, super.
Nie ma alfa.
Taki tam bullshit.
Ja mam ulti i exhausta. Mam lifesteala.
Dobra.
Dobra, trochę mu skradnę tutaj.
Prób, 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 prób.
Mam ulti.
O, jest.
Ołtarz? Nie. Jeszcze dwa. Malphite?
Wróciłem.
On ma ulti? Jeszcze nie. Dobra, ja zostawiam. Ja mam dużo kasy.
Wróci ten vibe, bo już mamy.
Jeszcze dżunglę sobie trochę porobię.
Taką przewagę early na to chodziło.
Dobra, jeszcze mam jaką taką Dobra. Najpierw odpuszujemy tutaj. Wezmę heala, żeby ich dżungler jej nie wziął. Go, nie, jego. Okej, wjeżdżamy tutaj na tym, na pagórkach. SS. A jak to są, kurde? To jest drużyna z platyny?
<laughs> Zgniemy?
To przed chwilą się bardziej męczyliśmy chyba, kurde, z silverem. A, no właśnie, dwóch diamenty.
Dawaj tutaj.
Dacie radę, czy schodzić od razu?
O, fuck.
No fuck, jak tam tak bezpiecznie u was było, ej.
Uff.
Dobra, odfarmiamy Yasuo. Full skupienie, jeżeli chodzi o farmienie. Nawet się zrymowało trochę. Bach.
Dobra, ginę.
Bach.
Nie? What the fuck?
Nie.
Nie no, po co? Chłopie. Oj. No jednak.
Ach, kurde. Tak myślałem właśnie, że to zrobię. Nie wiedziałem, w którym momencie.
Dobra, ja się wrócę, mam strasznie dużo pieniędzy, muszę to wykorzystać w końcu.
On w ogóle pod AP poszły skupa.
No właśnie.
<laughs> Idzie.
Kogo będę ultował?
Nie wiem. Myślę, że
Będzie strasznie szybko padał.
zanim zdąży kogoś zlutować, to wszystkich zabije.
Oby tak było.
A jak teraz ja słowo wolnałem QRW i zostało mu 100 HP.
No to jest Yasuo.
U nich to każdy tak.
A jak to jest, jak Yasuo użyje tarczy, a ty zrobisz W? To normalnie chyba, nie?
Dodaje damage normalnie. Tak, tak.
No właśnie.
Idę tam, idę, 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 idę. Ej, no co ty?
Idę do ciebie.
Dajcie mi go wysolować! No co za styl!
I just in case.
Tu już wiem, jaka jest kontra na tego, na Yasuo.
Kill secure.
Kill secure. Mam tu tego Malphite'a chyba. Dobra, flashnę się. Puh! Ej, ty użyłeś tego? Deathfire'a?
Tak.
Tak, na końcu.
<laughs> No właśnie.
No to myślałem, że go zabiję ten, bez Deathfire'a.
Moglibyśmy zrobić z tego już. Potworka, pajączka.
Ale ci pokażę coś, jak kurwa podejdzie ten Yasuo.
No to poka poka.
15 do ulti.
A, kurwa. <laughs> Miałem za 3 sekundy ulti.
Ja za 5.
No ale postawiłem mi murek.
Możemy tutaj.
Ej.
A, fuck.
Ale ty jesteś Steel Masterem.
Goń się tutaj ultu rzucił.
No ci mówiłem, przez wszystkie gry, że ona za 4-0, później 4-1. <laughs>
Ale no to z Yasuo przed chwilą to przecież mission po prostu, wiesz. The best KS ever. Ale dobra, niech wolę, żeby ksuł niż, wiesz, niż ginął. Okej, chodźmy po prostu dołem. Ewentualnie zróbmy pająka.
Teraz się obrazi i już nie będzie z tobą grał.
Chodź. Masz już tego? Ile masz hajsu w pokecie? V.
1600.
To jak wrócisz, to zrobimy pająka.
No, to akurat na tego, na dużą różdżkę.
No, wina AP jest spoko.
Też tak słyszałem.
Dobra, ja tu puszuję i dawaj na tego idziemy. Powinniśmy go spokojnie kupić. Kupić, zrobić.
No nie miałem szans tylko jak pompę odpalam, bo mnie to zjedzą też w sekundę.
No jak najpierw cię z...
Puszować bota? Nie, no dobra, smoka choćby.
Dobra, to jest pusznięte dwa wave'y. Ty rób secure. Mam za 7 sekund tego.
Kurwa, mafia tego bota poszły.
Dobra, my to w miarę szybko raczej zrobimy. Ja tu gryzę go nieźle. Masz smite'a? Dobra. Jak strasznie.
Idę na bota.
Teraz lepiej nam idzie ten.
Teraz Orient.
No, bo nie ma ich nigdzie, także...
Możemy zrobić combo chyba, nie?
To mi się wydaje.
Bach, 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 bach. Okej, możemy iść do nich na dżunglę. Ktoś potrzebuje heala?
Ja potrzebuję.
Już myślałem, że wezmę moją tą.
O kurwa, co tu się dzieje?
Ło, ho, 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 ho.
Ja w sumie nic nie zrobiłem w tym teamfighcie.
To znaczy, że Trundle jest po prostu genialny w tej grze.
GG.
Wiesz, mówiłem, że chcę zrobić combo.
Na was to mogą robić.
Taki tam damage, nie? Aj, panie laser.
Kurwa, jakie damage lecą.
Kurde. <laughs> No, plazma, plazmatyczne. Chłopaki nie mogą wyjść z respa, dosłownie. Ja się tu wylifestyluję chociaż trochę. Ja w tym czasie skończę grę, jak się uda. Covery, covery.
Go HP.
To się może nie udać, panowie.
Dobra, wróćmy i skończmy.
Dobra, wróćmy się. Malphite nas zaskoczy ultimatem jeszcze zaraz. Tak, mają ulti, bo się napalili strasznie na killa. O Jezu, uciekam. Dobra, on już wie, co się.
Dobra, ja już ja nie mam many.
O nie.
Boczkę masz? On cię może pojeść. A nie, ulti masz to ja.
Ja mam ulti.
O jest.
Nie ksuj, nie. O Jezu, jeszcze on ucieka. Możesz go, dobra, jak masz tą możliwość, to tam biegnij. Naokoło.
Ja robię farmę.
A, farma ważna sprawa.
On ma ulti. LOL? Nie mogę ominąć jego ulti swoim...
Tak, kanta. No ale teraz nie, użyłeś W w to samo miejsce, gdzie on zultował, wiesz chyba.
Nie, właśnie jak on tutaj był, to ja kliknąłem w jego miejsce. I tak bym się z nim zderzył. Dziwnie.
Nie wiem.
Nieważne.
Dobra, idziemy dołem.
To co górą można skończyć, Nexus otwarty jest.
Po co? Może się pobawić.
A ty zrobiłeś tą winę Full AD.
No.
1 na 2, czyżby? Czyżby?
Nie ma ulti.
A, Yasuo 0 damage'u.
Biegnij w stronę killa, biegnij w stronę killa. Ja już tam idę, możecie się bić. Ale nie tak daleko, bo to nie można być.
Ej, ale mi tego zabrałeś, wiesz o tym teraz, kurde.
Ale nie.
Niom, niom, niom. Dobra. GG. Bardzo fajnie się grało z diamentami niestety. Ale im się nie udało.
Znaczy na